Cześć, witam Was w Białobrzegach, w miejscu niedaleko Jeziora Zegrzyńskiego, gdzie możecie pożeglować, ale także możecie w lasach pojeździć. Nie o żeglowaniu dzisiaj, ale o nowej Grace, rowerze, który jest bestsellerem w sprzedaży. Jeden z fajniejszych rowerów, bardzo przyjaznych, szczególnie dla mnie. Ja jestem niskiego wzrostu, więc ten rower akurat jest sam raz dla mnie. Zwinny, sprytny, bardzo fajnie się na nim jeździ. Jeżeli ktoś z Was nie lubi rowerów dużych, z dużymi kołami, na przykład dwudziestoośmiocalowymi lub dwudziestodziewięciocalowymi, to ten rower jest akurat dla niego. Jeżeli nie lubisz składaków, które są dla Ciebie trochę za małe, to właśnie ten rower jest pomiędzy składakiem a pomiędzy rowerem dużo większym. Ten rower różni się od Grace tym, że znajduje się silnik, że mamy tutaj silnik centralny. Zobaczcie, bardzo mi się podoba to umieszczone tutaj logo w tym, w tym rowerze. Dyskretne, ale takie przyjazne. Bardzo miło to, bardzo to fajnie wygląda. Silnik tego roweru jest bardzo łagodny, bardzo fajnie się przyspiesza na ścieżkach, na różnych drogach polnych. Naprawdę będziecie z niego bardzo zadowoleni. To rower, który możecie dojeżdżać do pracy, to rower, który możecie dojeżdżać na różne spotkania. Bardzo wygodny. To, co mi się w tym rowerze też podoba, co już mówiłem wcześniej, to wreszcie schowane wszystkie części, linki, przewody w takiej jednej części przewodowej, która powoduje, że raczej nic nam się tutaj nie urwie, że nie będziemy mieli, mieli problemu z dopływem, dopływem energii. Moi drodzy, serdecznie Was zachęcam na naszą stronę w w w kropka lubię elektryki kropka p l. Tam znajdziecie dane techniczne tego, tego roweru. Naprawdę zachęcam, bo warto, warto na tym rowerze spróbować pojeździć, warto tym rowerem jeździć do pracy. Bardzo przyjazny, szczególnie dla tych osób, które boją się roweru. Do zobaczenia w następnym odcinku.